Witam. W tym filmie pokażę, jak w prosty sposób wyciągać wspólny czynnik przed znak pierwiastka. Pokażę to na najprostszych przykładach. Pierwiastek z 20. Pierwiastek z 20 to możemy zapisać, że to jest na przykład 2 razy 10. To możemy pod pierwiastkiem. Możemy zapisać, że to jest pod pierwiastkiem na przykład 4 razy 5. Bo zarówno 2 razy 10 to jest 20, 4 razy 5 to jest 20, ale 4 razy 5 pod pierwiastkiem to jest lepszy wybór, ponieważ pojawia się tu czwórka. My wiemy, ile to jest pierwiastek z 4. Pierwiastek z 4 to jest 2. Więc zapiszemy, że to jest 2 pierwiastki z 5. No to jest najpopularniejsza metoda. Ale ja pokażę taką metodę lepszą szczególnie wtedy, kiedy pod pierwiastkiem mamy większą liczbę. Ale na razie jeszcze raz pokażę to na przykładzie pierwiastka z 20. Robię taką linię pionową. Pod pierwiastkiem mam liczbę 20, więc piszę tutaj 20. I dzielę przez możliwie najmniejsze liczby naturalne większe od jedynki, czyli 2. Czy 20 dzieli się na 2? Tak. To jest 10. 10 dzieli się na 2? Tak. To jest 5. 5 na 2 się nie dzieli, na 3 się nie dzieli, trudno, na 5. 5 na 5 to jest 1 i 1 na 1 już się dzieli. Mam tu dwie dwójki, to ja piszę przed pierwiastkiem dwójkę. A co mi zostało? 5 i 1. Wymnażam to wszystko, co zostało. 5 razy 1, czyli 5 i to znajduje się tu. Wynik ten sam. Będę pokazywał, jak rozwiązywać przykłady tą metodą. Tą metodę polecam. Będę je tak rozdzielał, te przykłady. Kolejny przykład. Jeszcze też taki prosty pierwiastek z 18. 18 na 2, 9. 9 na 2 się nie dzieli, na 3 się dzieli. 9 na 3 to jest 3. 3 na 3 to jest 1 i 1. Co ja tu mam? Mam dwie trójki. To przed pierwiastkiem jest trójka. Co jest pod pierwiastkiem? To co zostało. 2 razy 1, czyli 2. Kolejny przykład. Pierwiastek z 80. Rozpiszmy to tak. Tutaj będzie 80. 80 na 2, 40. 40 na 2, 20. 20 na 2, 10. 10 na 2, 5. 5 na 2 się nie dzieli, na 3 się nie dzieli, na 5 się dzieli. I 5 na 5, 1, 1 na 1.
Jak to będzie wyglądać? Tu są dwie dwójki, to tu mam jedną dwójkę. Kolejne dwie dwójki, to tutaj jeszcze raz, razy 2 przed pierwiastkiem. A co zostanie pod pierwiastkiem? 5 razy 1, czyli 5. A zatem pierwiastek z 80 to się równa 4 pierwiastki z 5. Kolejny przykład. Kolejny przykład. Pierwiastek ze 180. Tak samo postępuje. 180 na 2, 90. Na 2, 45. Na 2 się nie da, na 3 się da. No musi się dzielić 45 na 3, bo jak zrobimy 4 plus 5 to jest 9. Czyli suma cyfr dzieli się na 3, więc i liczba 45 musi się dzielić na 3. To jest 15. 15 też się dzieli na 3. 15 na 3 to jest 5. 5 to już tylko na 5 się dzieli. I ile to się równa? Mam dwie dwójki, przed pierwiastkiem jest dwójka. Mam dwie trójki, przed pierwiastkiem jest trójka. A co jest pod pierwiastkiem? 5 razy 1. Czyli tym sposobem w miarę szybko obliczyłem, że pierwiastek 180 to się równa 6 pierwiastków z 5. Kolejny przykład. Gdzie ja się z nim zmieszczę? Może tu. Pierwiastek z 30. 30 na 2, 15. 15 na 2 się nie da, na 3 się da. 5. 5 na 5, 1. Czy mam tu przynajmniej dwie takie same liczby po tej prawej stronie? Jest tylko jedna dwójka, jest tylko jedna trójka, tylko jedna piątka. Nic z tym nie zrobię. Nie zawsze da się coś wyciągnąć przed znak pierwiastka. To jest przykład, kiedy przed znak pierwiastka nie da się wyciągnąć nic, więc napiszę, że pierwiastek z 30 to się równa po prostu dalej. Pierwiastek z 30. Tutaj kolejny przykład. Pierwiastek, niech będzie tym razem dla odmiany trzeciego stopnia z 54. Jak ja to zrobię? Będę postępował tak samo jak tu. 54 na 2 to 27. 27 na 2 się nie da. Na 9 się da, ale my szukamy jak najmniejszej. Jak najmniejszej. Na 3 się da. 27 na 3 to jest 9. 9 na 3 to jest 3. 3 na 3 to jest 1, 1. Jak ja robię? Uwaga, jeżeli to jest pierwiastek stopnia trzeciego, to ja muszę mieć teraz trzy takie same liczby po tej prawej stronie. Jest jedna trójka, druga trójka, trzecia trójka. Mam trzy trójki, to przed pierwiastkiem znajduje się trójka. A co znajduje się pod pierwiastkiem trzeciego stopnia? 2 razy 1, czyli 2. Oddzielamy. Kolejny przykład. Niech będzie pierwiastek Tutaj się zmieszczę. Trzeciego stopnia ze 120. No dobrze. 120 na 2, 60. Na 2, 30. Na 2, 15. Na 3, 5. 5 na 5, 1, 1. Tutaj też jest to trzeciego stopnia, więc też muszę mieć trzy takie same liczby i mam. Mam 3 dwójki, dlatego przed pierwiastkiem jest dwójka, a pod pierwiastkiem jest 3 razy 5 razy 1, czyli 15. Mogą być pierwiastki także wyższych stopni. Na przykład pierwiastek czwartego stopnia z 32. Więc jeżeli ja to tak rozpiszę, że tu mam 32, to po tej stronie muszę mieć 4 takie same liczby, żeby coś się dało wyrzucić przed znak tego pierwiastka. Zaczynamy. 32 na 2, 16. Na 2, 8. Na 2, 4. Na 2, 2. 2 na 2, 1. Ile mam tu dwójek? Raz, 2, 3, 4, aż 5. Ale ja biorę tylko 4 z nich, bo to jest pierwiastek czwartego stopnia, więc przed pierwiastkiem, jak tu mam 4 dwójki, to przed pierwiastkiem będzie dwójka. A co będzie pod pierwiastkiem czwartego stopnia, to co zostało, czyli 2 razy 1. Czyli po prostu 2. Czyli pierwiastek czwartego stopnia z 32 to się równa 2 pierwiastki czwartego stopnia z 2. To był kolejny przykład. No i już na tym bym zakończył. Na razie to wszystko. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do następnej części dotyczącej pierwiastków.